Tu, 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 tu. Dzień dobry, witam serdecznie. Mamy no coś nowego tutaj się dzieje w tej grze. Jak wiecie może. dwudziestego, dwudziestego grudnia to znaczy, że dostaliśmy tego G S O R the Prank, który podobno jest lepszy niż Patton the Tank. Eee, ale patrzcie, napisali, napisali kapslokiem tank i kapslokiem G S O R, a, a rok temu nie. <laughs> Ale spoko. Od razu mi go pomalowali, chyba że ma być taki pomalowany. Może tak być. E, w każdym razie zagramy sobie tym czołgiem dzisiaj, bo... No bo, no bo trzeba zagrać nowym czołgiem, prawda? E, załogę mi dali jednoperkową, to tak trochę średnio, no ale my sobie to wymienimy, to się nie ma co e, tym przejmować. Centurion Action X tutaj e, wlatuje załoga z niego, jest wszystko dobrze. No ale dobra, to tak, tak nie będziemy tego przedłużać, powiemy sobie o, o statystykach trochę, ale to może jak skonfiguruję, także po prostu widzimy się, jak skonfiguruję. Dobra, więc mamy czołg skonfigurowany. Mm, zobaczmy sobie, co to w ogóle tutaj ma, bo ja tak mniej więcej widziałem, ale, ale też bez przesady. Mamy dwie, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń, e, trzysta dziewięćdziesiąt pięć, no bo mam perka. E, no generalnie dobra, generalnie no, mamy działo z Centuriona Action X. To trzeba po prostu sobie powiedzieć, że to jest działo z, znaczy nie z Action Xa, tylko z siedem jeden, z Centuriona siedem jeden, dziewiątego tieru. Um, tylko, tylko chyba trochę gorsze, w sensie ono ładuje dosyć długo. E, z tego co widzę. Ma spoko celność, ma średni bardzo czas skupiania, to mi się akurat nie podoba. Mamy H P, no, no taką normalną, przeciętną wartość, nie jakoś dużo, nie jakoś mało. Mamy zasięg widzenia spoko, kamuflaż mamy słaby, mimo że mam tutaj kamo zrobione, czy nie? A nie mam, a widzisz, no to dobra, no to kamo jednak jest może całkiem git. No i co, i tyle, nie? Pancerza ten czołg raczej nie ma, z tego co, z tego co mi się wydaje, no to on nie ma pancerza. Zresztą teraz widzicie mniej więcej, jak to wygląda pancerzowo w tym czołgu. Zobaczmy, jak to wyjdzie, jak sobie tym zagramy, co nie? Nie ma sensu go sprzedawać, bo nic nie kosztuje. Ludzie mówią, że o Jezu, kolejny czołg typu Patton the Tank, czyli słaby, czyli nic, nic nie prezentujący sobą. A ja powiem wam tak. Patton the Tank nie jest słabym czołgiem. Nie jest wybitnym czołgiem. Absolutnie nie jest wybitnym czołgiem. Ale nie jest słabym czołgiem. Um, jest czołgiem, który, którym spokojnie da się grać. Jeżeli ktoś umie grać E pięć, I oprócz tego jest dobrym graczem, chociaż to się trochę ze sobą łączy, ale generalnie jeżeli ogarniasz w gierkę, Patton the Tank jest fajny. Naprawdę, jest spoko, nie jest to co, jakby, jakby nic wybitnego, wiecie, nie jest to czołg, którym podbijecie World of Tanks, ale jest to czołg bardzo przyjemny do grania, po prostu. Mimo że ludzie go wszyscy hejtują i ma dwa tysiące sto wymagań, dlatego chcę zrobić speedrun na, tego, na markowanie tego czołgu, ale to po świętach, jak już nie będzie, nie będzie tak dobrze się zarabiało kredytów, no to po prostu wtedy będziemy sobie tym grać. A na razie mamy bitwę G S O R the Tankiem. Bardzo spoko wartość. To się da przebić. No właśnie. No właśnie, to jest to. E, hmm. Fajny wjazd zrobić, wiecie jak jest. Pyk. pięćset trzy. Mm. No nie, no po co żeś wyjechał? Na mnie trzeba było wyjechać. Dobra, leży. I kobra mnie zapala. Czuć, że nie jest wybitny, czego się można było w sumie spodziewać, ale też czuć, że ma jakiś tam potencjał. Mi, mi się nie podoba jedna rzecz w tym czołgu. Mianowicie nie podoba mi się to, że masz słabą prędkość i słaby pancerz. To jest tragiczne połączenie. To jakby wiecie, jeżeli już masz być wolny, to chociaż miej pancerz. A jeżeli już ma, ale jeżeli, a jeżeli już chcesz nie mieć pancerza, to chociaż bądź mobilny. No nie będziemy jechać miasta, nie jesteśmy szaleni, chociaż... Nie no, czekaj, stop. Czołgi ciężkie są tylko, są tylko ósmego tieru, więc można pojechać w miasto, tylko że są też X M-y, nie? Hmm. No bo nie chcę się kampić, nie chcę stać tam i kampić jak bot. Chcę coś zrobić aktywnie. Spróbujemy sobie zagrać, spróbujemy sobie zagrać tutaj, w tej pozycji, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej wrzucę bitwę tysiąc damage'a i powiem, że jestem botem. Też można, co nie? Na razie nie ładuję hashów, no bo nie wiem, co spotkam w tym mieście. Yy, mogę potrzebować tej peny faktycznie. Dobra. Jest taki blesk na przykład. I, no bleska to akurat hash by był spoko, ale dobra. To jest dosłownie tak, okej. To jest dosłownie działo z Centka siedem jeden, bo te pociski są bardzo szybkie. To jest świetna cecha w czołgu. Bardzo lubię. Ziomeczku. Ej, dobra, no ale celne to jest. Całkiem, powiem wam szczerze.
Nie, no stary. Przestań. <sighs> Dzięki. Debilu. T dziewięć piona, patrzcie. O! O! <laughs> Chłop tam zręczną popyla. Ty. No nie wierzę. Dobra, no przegrywamy to, ale chociaż coś się da zrobić w tej bitwie już. I, i powiem wam szczerze, że ten czołg generalnie jakoś tam działa, trzeba to przyznać. No, zrobisz coś? Oj. Uuu. Bezeta. Nie poczęstowała mnie tutaj zbytnio. Są wraki. W sumie może coś urodzić całkiem. O. O, no i, no i dostałem, kuźwa. No nie, no nie. Popsułem, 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 popsułem. A, mogę tam siedzieć. Mogę tam siedzieć. Na dupie. Teraz mi nie pomoże nikt nawet z tym. No nie gadaj, że teraz się akurat wycofa już, no. Chodź tu. No nie wierzę w to. Kuźwa. Ach. Perypetie. Tak zwane. Może stąd. O właśnie, patrz. Tak jest. No chyba nie wie, że wciąż jest na biciu. A, nieważne czy wie, czy nie wie, bo i tak już się schował. Dobra. Nie no, jeszcze trzeba jedną zagrać. Jak to mówią, do, do trzech razy sztuka może, co? Znaczy, wiecie, nie chcę wam pokazać bitwy dwa tysiące sześćset damage'a albo tysiąc sto damage'a, bo to jest słaba bitwa i może ten czołg po prostu jest słaby, nie wiem, ale no nie wydaje się aż taki tragiczny może. Ech, no, no, no. Nie no, damy radę jakoś, coś, coś, coś z tego urodzimy. Jak mi ta trzecia bitwa nie pójdzie, to po prostu trudno już. Pokażemy taką, jaką jest, pokażemy rzeczywistość, nie będziemy jej koloryzować. <laughs> Nie no, będzie git. Tylko niestety szuka do bitwy godzinę, bo jest czterysta czołgów średnich. Jest więcej czołgów średnich niż wszystkich innych klas. Ogólnie. Tam ktoś ostro gra, widzę. Skoro ten Leo dostał dwie peski chyba, bo jedną odbił, mi się wydaje. Ale czemu on ucieka? Ej, wracaj tu! Wracaj tu, chłopie! No wracaj tu!
No to już to jest flanka przegrana. Chłop se pojechał. Nie wytrzymam z tymi bitwami. Bardzo mnie ciekawi, jakim graczem jest ten Leopard, bo chłop spieprzył, zamiast przejąć sobie flankę, nie? I teraz... Do dupy jest wszystko teraz. Złapałem po spocie, spoko. Tylko że już nie ma czego zbierać tych przeciwników, bo wszystko się odbyło na górze i ja teraz jadę, co robić? Zabrali, oczywiście, że zabrali. No kurde. Podjedźcie pod to chociaż. Mhm. Tragedia. Tragedia. trzydzieści B już ucieka, jest druga arta. Chętnie zabiję. No oczywiście, że nie zabiję. Ale spota mam dużo chociaż. Aj, po prostu się idzie tutaj kurzyć na ten czołg. Naprawdę. Chyba nie. No i już nie żyjesz. No patrz, ja tutaj robię spota. Hmm. Okej. Okay. Koniec bitwy. I ja nie mogę. Co tu się dzieje? Nie, nie chcę mi się tym czołgiem więcej grać. To, to jest naprawdę. Kiedyś do niego może wrócę i pewnie tak będzie. Ale na razie to absolutnie mi się nie chce tym grać. Po, po prostu to nie ma sensu, nie? W sensie kusi mnie, żeby jeszcze raz spróbować, nie? Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? What the fuck? Co tu się dzieje, ty? Gdzie ty jedziesz, ziomeczku? Mhm, oczywiście. Wcelowane. Stoi, gówno. Czemu oni tak pojechali? Zespół to jakiś nie. I po prostu sobie zaczęli jechać.
Pod spota, pod spota gramy sobie. O, pięćset, no i fajnie. Nie, serio, tym czołgiem się bardzo spoko spotuje, zauważyłem. Nie wiem czemu, ale to jakoś tak. Dobrze mu to idzie. A nie mam intuicji, co? Sztosik. Sztosik. Koberka. Ten co robi tutaj? Co ty robisz? Ty... Patrzcie, jaka małpiszon. O, siedemset dostałem. Nie, no ja mam dość. Po prostu ja mam dość. Mam dość. Dzięki za oglądanie. A, dzięki, dzięki. Bardzo fajnie było. <laughs> Nie no co, no dobra. Subskrybujcie kanał, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, bo mi nie. E, czekajcie na kolejne odcinki, zostawcie lajka, napiszcie komentarz jakiś fajny, co byście chcieli zobaczyć. E, niedługo wrzucę odcinek z e, Contradictions, em, bo no bo tak, bo już go przygotowuję, a będzie bardziej, jakby, jakby wymaga on więcej pracy niż inne, więc dlatego go troszkę przełożyłem. A to wrzuciłem dzisiaj, no bo dzisiaj weszło, ale nie no, mam dość, po prostu mam dość, także dzięki, było, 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 było super, słuchajcie. E, widzimy się w kolejnych odcinkach, jak już mówiłem. E, co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Nie wiem, nie obchodzi mnie. Siema.